Tegoroczną olimpiadę rozpoczęto rozgrywkami sportowymi uczniów klas piątych z gminy Barcin, które odbyły się w hali widowiskowo-sportowej. Zacięte zmagania sportowe przeplatane były radosnymi tańcami, które rozluźniły atmosferę i dostarczyły mnóstwo uśmiechu. Natomiast o godzinie jedenastej do sportowych rywalizacji przystąpiły przedszkolaki, które z pełnym zaangażowaniem brały udział w konkurencjach. Po zakończeniu zmagań dzieci zostały uhonorowane drobnymi upominkami, co jeszcze bardziej podkreśliło radosny charakter tego wydarzenia. Kulminacją sympatycznej olimpiady były zmagania na stadionie lekkoatletycznym, gdzie spotkały się grupy młodzieży ze Strzelna, Barcina, Mamlicza, Piechcina, Złotowa, a także z Torunia. Integracyjne konkurencje sportowe pozwoliły uczestnikom nie tylko zmierzyć się w zdrowej rywalizacji, ale również nawiązać nowe znajomości.
Z jedynki, jedyneczka.
Dobra, ten był taki sam.
Dobrze. Pierwszy zawodnik z kwiatami dla swojej połówki. Zawodniczka ze Złotowa dobiega na metę pierwsza.
Po zawodach wszyscy przenieśli się do szkoły przy ulicy Polnej, gdzie zorganizowano nocne warsztaty pełne inspirujących zajęć i współpracy. Podczas wieczornej integracji w szkole młodzież miała okazję do odkrywania nowych pasji i zainteresowań, uczestnicząc w różnorodnych warsztatach kreatywnych. W programie znalazły się zajęcia taneczne, warsztaty stworzenia własnoręcznych łapaczy snów, a także warsztaty wokalne. Uczestnicy mogli również spróbować swoich sił w eksperymentach chemicznych, warsztatach z kreowania własnego wizerunku oraz florystyce. Dodatkowo młodzież miała okazję wziąć udział w zajęciach z samoobrony oraz ze strzelectwa.
W tym momencie wciskamy sobie kulę do środka.
W tym samym czasie, kiedy młodzież miło i wartościowo spędzała czas, rodzice oraz nauczyciele mogli wziąć udział w panelu dyskusyjnym pod tytułem Kiedyś twoje dziecko rozwinie skrzydła. Od ciebie zależy, czy będzie latać. O tym, jak ugryźć temat dziecka i jego samodzielności, próbowania nowych rzeczy, porozmawialiśmy z psychologiem Tomaszem Trawińskim.
Pozwolić jak najbardziej. Jeżeli mówimy o tym, czy pozwolić rozwinąć skrzydła, to trzeba pozwalać. Mało tego, pozwoli, nie tylko pozwolić rozwinąć, ale pozwolić wejść w ten proces rozwijania skrzydeł od najmłodszego wieku, od najmłodszych lat. No może nie od miesięcy, chociaż oczywiście też już człowiek w sposób naturalny, rozwojowo od, od najmłodszych miesięcy, dni kształci swoją przyszłość, kształci swój rozwój. Naszym zadaniem wielokrotnie jest przede wszystkim nie przeszkadzać, wspierać, trochę pomagać, ale nie za dużo, <laughs> żeby nie wyręczyć.
W takim razie, kiedy należy reagować? Kiedy intuicja rodzica się odzywa i no i wiemy po prostu, że może nie w tym kierunku. Czy jakoś, jakiś sposób, jak delikatnie skierować na inne tory?
Tu fajną rzecz pani powiedziała o intuicji rodzica. No dzisiaj mamy, zaryzykuję stwierdzenie, tak jak patrzymy jako psychologowie, troszkę przekłamania tej intuicji, dlatego że gdzieś w którymś momencie pokoleniowo, mam takie wrażenie, pojawił się element rzeczywiście nadopiekuńczości i w wielu, wielu sytuacjach obserwujemy te, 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 takie, takie oddziaływanie rodzica. No skutki potem są nie najlepsze, szczerze powiedziawszy. Nie o to zazwyczaj rodzicom chodzi. Ja dzisiaj będę właśnie o tym mówić, że mamy oczekiwania co do tego, dokąd chcemy doprowadzić nasze dzieci w tym procesie wychowania, kształcenia, prowadzenia ich. Natomiast nieświadomie bardzo często popełniamy różne błędy. Bardzo często one są właśnie intencjonalnie z miłości, no ale właśnie przesadzamy bardzo często z tymi, z tą nadopiekuńczością. Intuicja jest ważna, natomiast na dzień dzisiejszy fajnie by było, gdyby była wspomagana jednak wiedzą. Nie, nie możemy wchodzić w jakieś ekstremum, tak? Oczywiście nie, nie pozwalamy dziecku dotykać gorącego żelazka, żeby się nauczyło na takich błędach w ten sposób, prawda? Natomiast rzeczywiście, jeżeli, jeżeli popełni błąd pod tytułem zapomniało zeszytu, prawda, zabrać do szkoły, no to niech poniesie konsekwencje zapomnienia zeszytu, a nie, że rodzic się, nie daj Boże, urywa ze szkoły, żeby dowieść ten zeszyt, tak? No więc o tego rodzaju sytuacjach na pewno, na pewno mówimy. Kształcimy tę odpowiedzialność, kształcimy samodzielność właśnie w takich drobnych sytuacjach, drobnych krokach.
Sobotni poranek przyniósł kulminacyjny punkt wydarzenia. Spotkanie w Miejskim Domu Kultury, gdzie uczniowie i zaproszeni goście mieli okazję obejrzeć spektakl pod tytułem Mały Teatru Euforia ze Złotowa. Przedstawienie oparte na klasycznej książce Mały Książę wzbudziło wiele emocji i refleksji.
Wśród zaproszonych gości znalazły się między innymi Elżbieta Piniewska, przewodnicząca Sejmiku Kujawsko-Pomorskiego, która podzieliła się swoimi przemyśleniami na temat wydarzenia.
Profilaktyka jest niezmiernie ważna i cieszę się, że od lat mogę patrzeć na to, jak ten projekt i program rozkwita i rozwija się. Chcę tylko powiedzieć, że my dorośli powinniśmy towarzyszyć młodym ludziom nie z przodu, nie z tyłu, ale powinniśmy iść obok. I dziękuję serdecznie, że mogłam zobaczyć dzisiaj, jak dorośli, którzy pomogli młodym ludziom tutaj zaistnieć na scenie, szli obok nich.
Oraz komisarz Szymon Witczak, ekspert z Komendy Wojewódzkiej w Poznaniu.
Proszę mi wierzyć, wiem o tym doskonale, że wy, droga młodzieży, ale wy także państwo jako społeczność, potraficie przewrócić nie jeden mur, a stojąc przed państwem w mundurze policji w tym czasie, jest to dla mnie niesamowite i jest to niezwykły wymiar i dowód na to, że to jest możliwe.
Odbyły się również warsztaty profilaktyczne o tematyce samorozwoju skierowane do młodzieży.